Pamiętacie takie hasło PIS PO jedno zło, które tak chętnie suflowali konfederaci czy narodowcy w czasie swoich marszów? Natomiast wyłudzenie na słupa mieszkania komunalnego, które zrobił Nawrocki, to było coś, co przelało czarę goryczy nawet u Mentzena. I Mentzen spektakularnie zerwał sojusz z Nawrockim, co więcej przyznając się, że ten sojusz istniał. Oczywiście każdy rozsądny to widział, ale teraz widać to już czarno na białym. Mentzen w długim poście napisał: całą kampanię atakowałem Trzaskowskiego i Tuska, bo sobie na to zasłużyli. Oszczędzałem Nawrockiego, pomimo tego, że nie wydawał się najlepiej wybranym kandydatem, ale są pewne granice, które Nawrocki, a wy razem z nim przekroczyliście. I nie dam sobie wmówić, że tolerowanie obrzydliwych rzeczy jest dobre dla Polski. Zresztą posłuchajcie, jak się Mentzen w końcu wkurzył. Czyli nawet w środowisku prawicowym można w końcu stracić cierpliwość dla Nawrockiego.
Ja nie chcę, żeby ludzie tacy jak Nawrocki komukolwiek pomagali, bo ta pomoc się dla tych ludzi wyjątkowo źle kończy. I teraz rzucają się na mnie pisowcy, że ja o tym mówię. A dlaczego mam o tym nie mówić? To wasz kandydat to zrobił. To wasz kandydat skłamał albo w oświadczeniu przed notariuszem, albo w wywiadzie u Rymanowskiego. No przecież to on to zrobił. Ja tylko o tym mówię, co ten człowiek zrobił. Ja rozumiem, niestety, że zwiększa to szansę w tym momencie Rafała Trzaskowskiego kosztem Karola Nawrockiego, ale to nie jest moja wina, że w całym PiSie i w otoczeniu PiSu nie byliście w stanie znaleźć jednego w miarę uczciwego człowieka, który nie ma za sobą takich wałków. Nie mogliście wystawić do tych wyborów nikogo, kto miał cokolwiek wspólnego z 8 latami rządów PiSu, bo tam prawie wszyscy kradli i prawie za każdym ciągnęła się jakaś afera, z której musiałby się tłumaczyć w trakcie tej kampanii, więc wzięliście kogoś, kto nie rządził przez poprzednie 8 lat. No i znowu trafiliście na typa, który doprowadził schorowaną starszą osobę do tego, że oddał mu swoje mieszkanie, nic za nie nie płacąc. Czy naprawdę nigdzie w otoczeniu PiSu nie ma chociaż jednej uczciwej osoby, którą mogliście wystawić w tych wyborach? Przecież to jest wasza wina, a nie moja. I ja rozumiem, że TVN, Onet, Gazeta Wyborcza atakowali w tej kampanii zarówno was, jak i mnie. Prawda. Natomiast różnica jest taka, że na mnie to bzdury jakieś wymyśla, jakieś kłamstwa, bo nic prawdziwego nie ma, a u was wystarczy powiedzieć, jak to wyglądało naprawdę. Wystarczy zestawić akt notarialny, do którego stawał Karol Nawrocki, ze słowami Karola Nawrockiego. Tu nie trzeba nic dopowiadać. Są czyste fakty. Wybraliście kandydata, który ma naprawdę paskudny epizod ze swojej przeszłości, którego nie jest w stanie w żaden sposób wytłumaczyć. I to, że to jest wasz kandydat, którego popieracie, to jest wasza wina i wasza odpowiedzialność i z tym nie mam absolutnie nic wspólnego. Ja nie wybierałem wam kandydata na prezydenta, to wy zdecydowaliście się na Karola Nawrockiego, to się teraz tym męczcie. Ale nigdy nie będę popierał tego, że pisowcy kradną pieniądze. Zawsze będę za tym, żeby was rozliczać za wszystkie złe rzeczy, które robiliście, bo to, że polityk, załóżmy, ma jakieś słuszne poglądy, nawet ich nie realizuje w praktyce, to nie jest żaden powód, żeby go popierać, jeżeli widać, jakie robi wałki, jeżeli widać, jakie robi niegodziwe rzeczy. No to wy sami się powinniście oczyszczać i nie chcieć mieć wspólnego z takimi ludźmi, a nie Rzucać się na mnie, że mówię wam, kto jest waszym kandydatem albo co robili wasi ludzie przez te 8 lat rządów. To jest wasza odpowiedzialność. Jeżeli wy popieracie tą partię, to się zastanówcie, kogo wy tak naprawdę popieracie i co robią wasi politycy, co robią członkowie waszej partii, bo robią po prostu bardzo złe rzeczy. A ja tylko o tych bardzo złych rzeczach mówię. I to nie jest moja wina, że oni takie rzeczy robią. To jest ich wina, że je w ogóle zrobili.
Ja się zastanawiam tylko, co ta biedna Konfederacja teraz zrobi, bo oni już tak przebierali nóżkami za tym, żeby zrobić koalicję razem z PiS-em. Oj, biedni, biedni.